Cześć, witam Was bardzo serdecznie, zarówno tych małych, jak i dużych wielbicieli teatru. Ja nazywam się Jarek Olejnik i opowiem Wam dzisiaj o historii teatru. Teatr możemy podzielić na teatr antyczny, teatr średniowieczny, teatr szekspirowski, teatr elżbietański i teatr współczesny. Początki teatru sięgają starożytnej Grecji. Tam odbywały się Dionizje, święto organizowane ku czci Dionizosa, boga wina i urodzajów. Dionizje Wielkie odbywały się w miastach wiosną i z nich wykształciły się tragedie. Natomiast Dionizje Małe obchodzone były jesienią na wsiach i dały początek komedii. Pierwsze przedstawienia odbywały się tam, gdzie mogli zebrać się wszyscy mieszkańcy. Przeważnie były to polany bądź zbocza wzgórz. Miało to poniekąd związek z ideą sztuki greckiej, głoszącej przyjaźń i zgodę z naturą. Spektakle zaczynały się o wschodzie słońca, a kończyły o jego zachodzie. Często trwały przez kilka dni z rzędu. W późniejszych czasach przedstawienia teatralne odbywały się w amfiteatrach. Były to widownie na wolnym powietrzu, rozłożone półkoliście na zboczach pagórków, wyposażone w kamienne siedzenia. Cechy teatru antycznego. Musiała być zachowana zasada trzech jedności: miejsca, czasu i akcji. Na początku był sam chór wraz z przewodnikiem. Potem wprowadzono pierwszego, drugiego i trzeciego aktora. Aktorami byli tylko i wyłącznie mężczyźni. Występowali na koturnach i w maskach, wyrażające emocje postaci oraz określające ich płeć. Stosowano również efekty specjalne w postaci machin i zapadni, aby uatrakcyjnić przedstawienie. Teatr w starożytnym Rzymie miał wiele wspólnego z tym w Grecji, gdyż się z niego wywodził. Często aktorami w Rzymie byli właśnie Grecy. Znacznie częściej wystawiano jednak komedię niż tragedię. Pierwsze przedstawienia były, tak jak w Grecji, związane z obrzędami religijnymi. Potem stały się samodzielnymi widowiskami. Fundatorami tych kosztownych przedsięwzięć byli zamożni obywatele. Na scenie, podobnie jak w Grecji, występowali sami mężczyźni. Jedynie w przedstawieniach mimicznych, czasem, ale rzadko, występowały kobiety. Początkowo aktorzy nie zakładali masek, występowali jednak w perukach. Z czasem zaczęli jednak zakładać lekkie maski, które miały wyobrażać różne postacie.
W historii teatru rzymskiego znaczną rolę odegrały igrzyska. Miały one dostarczyć mocnych wrażeń i rozrywki. Na potrzeby tych wydarzeń powstały amfiteatry, które łączyły formę cyrkową i teatralną. Dlatego też w latach 80. przed naszą erą zbudowano Koloseum, gdzie oprócz walk gladiatorów wystawiano również sztuki teatralne. Teatr średniowieczny możemy podzielić na dramat liturgiczny i oficjum, misteria oraz teatr jarmarczny. W dramacie liturgicznym pierwotnie aktorami stawali się uczestnicy nabożeństwa, wcielając się w role, jakie narzucała dana sytuacja, a posługiwali się gestem, ruchem i śpiewem. Jeszcze bardziej teatralnej konwencji dopatrzyć się można w tzw. oficjach. Uczestniczyli w nich ubrani w odpowiednie kostiumy księża, klerycy lub żacy i prowadzili powstały z tekstów liturgicznych i śpiewów dialog. Misterium prezentowało tematykę Nowego Testamentu uzupełnioną elementami starotestamentowymi, a także żywotami świętych w całości po łacinie. Później aktorzy zaczęli występować przed kościołami, na placach i rynkach miast, a do tekstów misteriów zaczęły przenikać język poszczególnych narodów. Przedstawienia stawały się coraz bardziej rozbudowane, tworzyły całe cykle, trwały też bardzo długo, kilka lub kilkanaście godzin, nieraz nawet kilka dni lub tygodni. Teatr jarmarczny był nową formą widowiska teatralnego. Organizowały go wędrowne trupy aktorów, bardowie, minstrele i błaźni. Ich przedstawienia miały charakter często rozrywkowy i najczęściej były skierowane do pospólstwa. Tematyka przedstawień była najczęściej związana z legendami, podaniami ludowymi, lecz także z bieżącymi wydarzeniami. W zamian za widowisko występujący byli nagradzani darowiznami, posiłkami, a czasem noclegiem. Teatr szekspirowski częściowo wzorował się na zasadach teatru antycznego, lecz wprowadzał wiele zmian. Nie posiadał jedności czasu, wszystko mogło trwać nawet kilka lat. Akcja działa się w wielu miejscach, a wątków było naprawdę dużo. U Szekspira była dowolna liczba aktorów, sceny zbiorowe, a nawet batalistyczne, lecz zrezygnowano z chóru. Występował podział na akty i sceny. Tematyka dramatu odnosiła się nie tylko do członków wyższych sfer, w centrum zdarzeń często występowali też ludzie poniższego stanu. Sztuka szekspirowska posiadała wątki fantastyczne i realistyczne, przeplatające się między sobą oraz nakładające się na siebie. Nie wzdrygano się też przed odgrywaniem scen zabójstw, walk, egzekucji na oczach widzów. W teatrze szekspirowskim nie grano w maskach, jedynie czasem w perukach, a role kobiece grali młodzi chłopcy, którzy nie przeszli jeszcze mutacji. Romeo, mój Romeo.
Przedstawienia wystawiane w Teatrze Elżbietańskim miały najczęściej cechy teatru szekspirowskiego, gdyż były ściśle powiązane z twórczością Szekspira. Najbardziej charakterystycznymi elementami budowy teatru był brak dachu nad główną areną. Aktorzy występowali na scenie, za którą służyło specjalne podwyższenie, otoczone z trzech stron przez widzów i nieodgrodzone od nich barierą. Aktorzy często zwracali się do publiczności bezpośrednio, nawiązywali z nią bliski kontakt. Podobnie sami widzowie pozostawali w interakcji z działaniami aktorów. Publiczność, a zwłaszcza przedstawiciele niższych klas społecznych, bywali bardzo hałaśliwi i żywo reagowali na akcję przedstawienia. Wiwatowali, klaskali, tupali, a nawet w przypadku skrajnie nudnego przedstawienia rzucali zepsutą żywnością bądź kamieniami. Dekoracji było niewiele. Często zastępował je napis głoszący, że akcja toczy się na przykład w lesie albo w komnacie zamkowej. Także sami aktorzy często opisywali w swych wypowiedziach miejsce, w którym się aktualnie znajdowali. Brak dekoracji rekompensowały bardzo bogate i wykwintne stroje aktorów. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Na sam koniec chciałbym Wam jeszcze powiedzieć o Teatrze imienia Stefana Jaracza w Olsztynie. Teatr ten powstał w 1925 roku, gdy Olsztyn leżał jeszcze na ziemiach Prus Wschodnich. Oczywiście wszystkie sztuki wystawiane w nim były w języku niemieckim. 18 listopada 1945 roku po raz pierwszy teatr zaistniał jako polska scena pod nazwą Teatru Warmii i Mazur. W trudnych warunkach lokalowych wystawiono wówczas Moralność pani Dulskiej, Gabrieli Zapolskiej w reżyserii Artura Młodnickiego. Od 1946 roku instytucja funkcjonuje pod obecną nazwą, czyli Teatru imienia Stefana Jaracza. Ważną rolę w rozwoju teatru odegrał dyrektor placówki Aleksander Sewruk. W teatrze jest wiele ciekawych zakamarków, których nie można na co dzień zwiedzać. To m.in. garderoby, czyli drugi dom aktorów. Sama scena główna zza kulis wygląda całkiem inaczej. Są tam ukryte zapadnie, budka suflera oraz miejsce inspicjenta. Sami zobaczcie.
Jesteśmy na scenie głównej. Wiemy zazwyczaj, co widać na tej scenie z punktu widzenia publiczności, a czego nie można dostrzec.
Nie można dostrzec na przykład zapadni. Przed nami zapadnia jednoosobowa, która będzie wykorzystywana do sztuczki ze znikaniem. Troszeczkę dalej znajduje się zapadnia duża, w której na przykład chowa się właśnie ta budowla z cegieł, a przed nami zapadnia zwana orkiestronem. W czasach, kiedy orkiestra czy zespół był wykorzystywany na każdym spektaklu, właśnie w tym miejscu znajdował się troszeczkę przed publicznością zespół, który grał na żywo. Teraz będzie w tym spektaklu wykorzystywany do stworzenia kawiarni.
Budka suflera. Czy nadal znajduje się w teatrze?
Budka suflera znajduje się w teatrze, natomiast nie na przodzie sceny i gdzie sufler tylko wystawiał głowę. Teraz znajduje się z przodu, z boku.
Teraz znajduje się z boku specjalna czarna siateczka, przez którą właśnie sufler podpowiada najczęściej jedno słowo bądź kilka słów. Jeśli aktor znajduje się na drugim końcu sceny, potrafi to przeranżować, podtańczyć, podbiec, coś udać, żeby usłyszeć właśnie to jedno słowo. To już ci doświadczeni aktorzy, tak? No chyba że ktoś z daleka ma dobry słuch, to może usłyszeć to jedno słowo, to i wtedy zaskakuje i płynie dalej.
W teatrze znajduje się również Muzeum Techniki Teatralnej. Znajduje się tam bardzo wiele ciekawych eksponatów. Zapraszam.
Muzeum Techniki Teatralnej to tu prezentujemy to wszystko, co w teatrze już nie jest używane, a co jeszcze jest ciekawe, bo nie wszyscy wiedzą, że kiedyś nie było maszyn, gdzie za przyciśnięciem jednego guzika można było spowodować śnieg, jak chociażby maszyna, którą tutaj widzimy, tak? Styropian, trochę drewna, gwoździe i proszę, i śnieg leci. Z tej strony mamy starą zapadnię, stary mechanizm zapadni scenicznej, dużej zapadni scenicznej, to jest powojenny mechanizm, tak? Natomiast z tej strony mamy już nowy, pneumatyczny mechanizm zapadni dużej sceny. Teraz jest wszystko łatwiej, teraz jest mechanika, tak? Nie trzeba było ręcznie, nie trzeba było spalinowy, bo to jest mechanizm zapadni spalinowy. Teraz komputery, komputery, jeszcze raz komputery. Mechanizm zapadni jednoosobowej, bo nie wszyscy reżyserzy potrzebują, żeby zjeżdżał cały zespół czy cała scenografia. Tu jest akurat mechanizm zapadni jednoosobowej, który powstał pierwotnie już w 25 roku, a teraz jest wykorzystywany już w wersji pneumatycznej. Dźwignia tutaj jeszcze stara właśnie przedwojenna do zapadni jednoosobowej ręczna, którą panowie techniczni wciągali aktora bądź ściągali. Tutaj już pneumatyka, a zaraz za tym telefon i budka strażaka. Kiedyś były takie zasady, że każdy strażak, który przychodził na dyżur, musiał zakomunikować w komendzie straży pożarnej, że jest na miejscu, że wszystko jest zabezpieczone, wszystkie kurtyny są przygotowane, wszystkie sceny są przygotowane i dopiero wtedy mógł odbywać się i mógł startować spektakl. Jedna z kamer, które mamy u nas w Teatrze Jaracza, którymi były rejestrowane nasze spektakle, kamera produkcji angielskiej z lat 50., wielka, można sobie zobaczyć i porównać z naszymi współczesnymi nawet w jakości HD czy teraz 4K, które mieszczą się w dłoni, bądź są troszeczkę większe od dłoni. Wtedy musiał to być tak wielki sprzęt i takich kamer mamy kilka. Mamy z 48 roku malutką kamerę, która jest wielkości, myślę, szafy, tak, także ta jest troszeczkę większa od tego wszystkiego.
W teatrze znajdują się też liczne pracownie, takie jak stolarnia, pracownia krawiecka, metalurgiczna, szewska, malarnia, makieciarnia, gdzie powstają makiety scenografii. Są to miejsca, gdzie powstają nowe produkcje teatru.
Teatralna malarnia, to tutaj zaczyna dziać się magia, którą później widać na scenie dużej czy na każdej innej scenie. Jesteśmy jednym z ostatnich teatrów, który przygotowuje sam, z własnym sumptem można powiedzieć, tak? I scenografię, i kostiumy, peruki, buty, bo mamy i swojego krawca. Także to tu dzieje się ta cała magia, to tu ze styropianu bądź z każdego innego materiału dajemy drewno, udajemy beton, tak? Po to, żeby to wszystko na scenie wyglądało jak w rzeczywistości. To jest, można powiedzieć, luk, którym spuszczamy naszą scenografię, bo nie każdą scenografię, która ma na przykład 7 metrów na 4 metry, tak, można bezpośrednio znieść schodami, więc wtedy spuszczamy oczywiście przy pomocy lin. Kiedyś nie było takich zabezpieczeń i zdarzył się wypadek, o którym nie chcemy mówić, natomiast teraz już jest wszystko zgodnie z wymogami bezpieczeństwa i właśnie tędy nasza scenografia wędruje na scenę dużą.
Zapraszam do odwiedzenia strony Teatru Jaracza w Olsztynie. Tam możecie poczytać sobie jeszcze o historii teatru, zobaczyć wspaniały film, jak teatr wygląda, jak wyglądają jego poszczególne sceny. A już niedługo będzie można również obejrzeć spektakle online. Na pierwszy ogień idzie Rzeczy, których nie wyrzuciłem. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek Wam się spodobał. W następnym przejdziemy już od teorii do praktyki. Będziemy prezentowali różne techniki aktorskie, które będziecie mogli ćwiczyć w domu. I co? Do zobaczenia. I na koniec mam dla Was zagadkę. Wśród osób, które odpowiedzą prawidłowo w komentarzu, zostaną wylosowane upominki z logiem Teatru Jaracza. A pytanie brzmi, kto był pierwszym dyrektorem teatru zaraz po II wojnie światowej? Czekam na Wasze odpowiedzi.